To jest liryka. Moja poezja ogólnie jest liryką, ale coś takiego bliżej serca. Jak to koleżanka powiedziała, walentynek. Dobrze, niech będą walentynki jeszcze. W kawiarence. W mrocznym, cichym zaścianku purpurowa róża samotna na dębowym stoliku w flakonie blaskiem świecy olśniona. Na myśl o miłości płonie. Jak fale jedwabne z błękitu, splecione ze sobą dłonie, przy lampce wina białego muzyka płynie z oddali, dla niej i dla niego. Z płomiennej filiżanki opar kawy zapachem powiewa, jak z kominka ciepło o chłodzie, jak wczesną jesienią liście na drzewach. W warkocz splecione chwile, zebrane kropelki wspomnień, zabiorę donikąd ze sobą. Powrócić tu nie zapomnę.